Znaczy, jeżeli ktokolwiek wyrażał chęć pójścia do góry, wspomożenia, to nie było to sztywna reguła, że musi pójść dwóch, trzech, szczególnie w tych dolnych obozach. Wtedy, wtedy kiedy i tak się wynosiło więcej miejsc, więcej namiotów, bo one potem mogły być przeznaczone dla wyniesienia wyżej. I na tej wyprawie, możemy to z czystym sumieniem powiedzieć, każdy zrobił tyle, ile, ile mógł. To znaczy nie było takiej sytuacji, że Andrzej, tak jak czasami zdarza się na letnich wyprawach, mówił, yy, słuchajcie, ty nie możesz iść, bo tam jest trzy osoby na górze, nie ma miejsca i tak dalej.
No nie było liderów.
Tak, każdy, każdy na tej wyprawie doszedł do tego miejsca, dokąd był w stanie, dokąd mu pozwalało zdrowie, a czasami pogoda, bo czasami yy, pełen energii młody człowiek wychodził do obozu drugiego, okazało się, że pogoda nie pozwalała wyjść wyżej. Mieliśmy w środku wyprawy przecież trzy tygodnie no, totalnego załamania pogody. Nawet nie chodzi o opady, bo zimą akurat wtedy nie było dużo śniegu. Zimą nie pada w Himalajach dużo śniegu. Ale bardzo silny huraganowy wiatr no, powalał namioty w bazie, więc oczywiście nie było szans na wyjście wyżej. No i takie wyjście to jest to, co Krzysztof nazywa wyjściem pustym. Yy, czasami młodzi ludzie pytają, no dobrze, to tam ten tam ile się wchodzi? Dwa dni, trzy dni. No każdy z nas na tamtej wyprawie musiał mieć siedem osiem wyjść z bazy do poszczególnych obozów i dopiero to kolejne, ostatnie wyjście zakończyło się no, próbą, rzeczywistą próbą ataku i udanego. Także to była absolutnie y, chyba najbardziej w historii Polski wyprawa grupowa wyprawa, jaką można sobie wymyślić.
A czuliście wtedy strach? Czy strach to nie to uczucie było?
Strach jest kreatywnym uczuciem i pozytywnym bardzo. Gdyby nie było strachu, to nie byłoby alpinizmu. Bo to jest tak, że strach buduje wyobraźnię, nie lęk, bo lęku nie można. To jest, ktoś ma lęk, to nie idzie w góry. Ale strach taki rozumiany jako kreatywne uczucie jak najbardziej, bo to pozwala przewidywać, prawda? <clears throat> Ta predykcja, czyli przygotowywać się na różne sytuacje, które mogą człowieka spotkać, prawda? I ta niewiadoma taka, no bo co ciągnie człowieka, to, że nie wiadomo co za załomem, co za grańką, co tam będzie, to jest takie, to jest taki strach pozytywny, nie? To jest tak jak, jak zmęczenie fizyczne może być sztuką i może być, mieć, być wartościowym uczuciem, prawda? Dla jednych zmęczenie jest czymś złym, niedobrym, a dla drugich jest to wartość, prawda? Że się, żeby się udało. To tak jakby porównać, ktoś niesie walizkę i mówi, o jaka ciężka ta walizka, a drugi idzie i mówi, nie, jeszcze dwie bym takie uniósł. Czyli to wszystko w głowie jest, prawda? Kwestia takiego podejścia do wysiłku.
Ja myślę, że, że jeszcze wracając do pierwszego, do poprzedniego pytania, rzeczywiście my czuliśmy, każdy z nas czuł taką odpowiedzialność za powodzenie wyprawy. Znaczy chcieliśmy z, zrobić frajdę nie tylko sobie, ale no to w wielu rozmowach to trzeba by przesuwać taśmy z tej wyprawy, bo jest ich bardzo dużo godzin nagrania, nagrań, yy, że jak wyjdziemy coś, założymy obóz, zdobędziemy szczyt, to będzie olbrzymia frajda, jakby taka nagroda dla, dla nas wszystkich. A co do strachu, To ja myślę, że każdy z nas zostawił ten strach gdzieś daleko. To znaczy już decyzja o tym, że jedziemy na wyprawę, to było podjęcie decyzji, przyjęcie określonego poziomu ryzyka na, na siebie i nie da się działać bez przerwy, straszo, bojąc się, prawda?
Ale podświadomie.
Także to, natomiast oczywiście jeszcze jedno. Mogę powiedzieć, że to, że dwóch inżynierów było na szczycie, to ja uważam, że to nie przypadek. Dlatego, że proszę sobie wtedy wyobrazić tak, mamy butlę tlenową. Butla tlenowa jest z tyłu, reduktor jest też z tyłu dokręcony, butlę się zakręca z tyłu, tu jest maska tlenowa. Mamy oddzielnie wysokościomierz, bo to jeszcze nie taki, tak jak teraz z G P S-em, i oddzielnie zegarek. I muszę powiedzieć, że w mojej głowie bez przerwy obracałem trzema danymi, przynajmniej, tak? Co najmniej. To znaczy tak, jaka jest, jak szybko zużywamy tlenu, ile mamy litrów na minutę zużywać tlenu, jak szybko się przesuwamy do pionu, czyli ile metrów na godzinę robimy w pionie przewyższenia, no i jak szybko upływa czas. Tak, do tego trzeba będzie patrzeć jeszcze, czy jaka jest pogoda. I te trzy, ja pamiętam wtedy dokładnie, no w tej głowie te bez przerwy zaprzątnięcie myślami, jak, na ile godzin jeszcze mamy tlenu, yy, czy zdążymy, o której będziemy mogli, możemy być przypuszczalnie na szczycie, ile nam czasu zostanie na zejście i kiedy nam się skończy tlen.
Ale chyba zapomniałeś powiedzieć, że tak żeś kontrolował, że w pewnym momencie, nie wiem, czy ty, czy ja spojrzał na butlę, mówię, przecież ty nie masz tlenu.
No tak, ale to już w czasie zejścia. To już w czasie zejścia, na szczęście, na szczęście. Yy,
Na szczycie już chyba.
tak, bo żeby, no nie, na szczycie jeszcze, jeszcze nam troszeczkę zostało tlenu.
To ty może miałeś, ja nie.
Tak, bo to, bo to butle, butle nam sta-, my żeśmy z całą świadomością też, yy, normalnie powinniśmy wziąć po dwie butle z sobą, ale po pierwsze mieliśmy butle amerykańskie, które miały jednak trochę większe ciśnienie, bardziej wytrzymałe.
Ale dziewięć kilo jednak, nie?
Tak, ale to łącznie z aparaturą to dziewięć kilogramów, więc żeśmy zrezygnowali z drugiej butli, mając świadomość, że to nam przyspieszy wejście, że jednak o dziewięć kilo mniej będziemy iść szybciej. Oczywiście można by wziąć pięć butli, no tylko że wtedy byśmy pewnie nie ruszyli w ogóle z miejsca. Byłoby bezpiecznie, ale nieskutecznie. No i rzeczywiście na szczycie, po zdjęciu, zdjęciu plecaków, czterdzieści pięć minut byliśmy na szczycie i oddychaliśmy tylko tym powietrzem, który był w otoczeniu. Natomiast na zejściu na wierzchołku południowym, czyli zaledwie osiemdziesiąt metrów w pionie niżej, butle okazały się puste już, więc żeśmy je, żeby nie, nie znosić ich, bo to jednak był ciężar, zdjęliśmy, wyjęliśmy sobie nawzajem i wbiliśmy w śnieg i schodziliśmy od tego momentu już też bez, bez dodatkowego tlenu. No oczywiście to nie było wszystko zupełnie bezpiecznie, no ale, ale okazało się, że te nasze inżynierskie podejścia, wyliczenia okazały się skuteczne, no a przy okazji może trochę, trochę szczęścia, że ta pogoda jednak była bardzo trudna, ale, ale jednak umożliwiła wejście. I bezpieczne zejście, co chyba jest jeszcze bardziej, jeszcze ważniejsze było wtedy.
Dobrze, że i jak to już piosenka mówi, ale to już było i nie wróci, wraca tylko w wspomnieniach.
Never ending story.
<laughs> Krzysiek po raz trzeci chyba, tak? Próba.
A mówisz o K dwa, tak?
O K dwa.
Teraz już O K dwa, tak.
K dwa dla Polaków.
Pamiętam, pamiętam dobrze tak przebieg wyprawy Kanetra.
Nie wiesz, no problem jest taki, że nasi koledzy z Europy nie chcą jechać na K dwa zimą. Mówią, nie, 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 to jest wasza robota. Zaczęliście z Everestem, proszę bardzo, kończcie z S K dwa. A tak już mówiąc re-, realnie, to wydaje mi się, że jest kilku ludzi w Europie, którzy chętnie by pojechali na K dwa zimą, ale oni sami jako sami nie są w stanie zorganizować dużej wyprawy, bo to są przeważnie pojedyncze osoby. No, nie mają, tak, nie mają się o co oprzeć.
Z poszczególnych krajów.
No my jednak i tradycje, i, i historycznie rzecz biorąc, i jest wielu ludzi, wspinało się zimą wielu alpinistów polskich. Będzie z pewnością nam łatwiej i oni tak uznali, że taką wyprawę to tylko Polacy mogą zorganizować. Oni by oczywiście chętnie dołączyli ewentualnie do naszej wyprawy, ale ze względów no jeszcze nie do końca wiadomych, czy to będzie narodowa wyprawa, czy nie. No, jak będzie narodowa, to nie będziemy mogli za bardzo dołączyć kogoś z Europy. Yy...
No ale ja uważam, że to była piękna planea, bo gdyby Polacy ten najwyższy zdobyliśmy w osiemdziesiątym roku sami, a ten ostatni czternasty, czyli ten najwyższy dla Polaków, ale ten najtrudniejszy i drugi, tak, i ten drugi co do wysokości, żeby, żeby to była wyjazd zorganizowany przez Polaków, ale z udziałem z zagranicy.
No właśnie. Ale próbowaliśmy dwa razy.
Nawet jeżeli to wejście byłoby tylko na przykład uczestników zagranicznych, to też uważam, że to będzie byłoby pod hasłem Polska Wyprawa, na której dwóch, nie wiem, jeden Włoch, jeden Bask zdobyli wierzchołek.
No, zagrażali nam Rosjanie, ale raz byli, się sparzyli i na razie, tak, ale na razie nie, nie, nie wydaje się, żebyśmy, żeby mieli środki na to, żeby pojechać, więc nie ma chętnych, o, nie ma chętnych na K dwa, tylko Polacy <laughs> mogą pojechać.
No tak, i próbowali nową drogę zrobić.
No a jak wyglądają przygotowania do tej wyprawy?
No, przygotowania to polegają, znaczy my jesteśmy gotowi, bo z tym doświadczeniem, z tym ilością y, sprzętu, wyposażenia, które jest w Polsce, które mają oczywiście osoby indywidualnie w domu, to, to nie jest problem.
No i ludzie z szerokiego składu, których powołaliśmy, to cały czas się wspinają ci ludzie gdzieś tam różnymi.
Y, problemem są oczywiście finanse, bo to jest, to jednak jest długa, długa karawana, trzeba by, y, zimą się nie da zanieść tak dużej ilości sprzętu, więc trzeba zrobić taką wyprawę, tak jak zresztą już w osiemdziesiątym siódmym roku. Późną jesienią trzeba by przenieść cały sprzęt, zostawić kilka osób w bazie, które by pilnowały tego sprzętu i dopiero uczestnicy by już dotarli do bazy pod koniec grudnia czy na początku stycznia przy założonej bazie. I to są oczywiście dodatkowe koszty. No, trzeba by mieć jednak y, możliwość korzystania w sytuacjach takich awaryjnych z, z helikopterów y, armii pakistańskiej. Y, no oni nie zrobią tego za darmo. Przy naszej pierwszej wyprawie mieliśmy osiemdziesiąt, zima osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem, to nawet no, odwiedzali naszą wyprawę, bo mają bazę na taką wojskową, bo trwa ciągle jednak konflikt indyjsko-pakistański, przynajmniej wtedy w bardzo takim zaognionym momencie. Więc nawet odwiedzali bazę na zasadzie lotów patrolowych, prawda? I kilka razyśmy korzystali, coś tam dowozili z dołu. No ale to wszystko wymaga jednak sporo pieniędzy, więc tu głównie odbija się, rozbija się to o znalezienie sponsora, co nie jest, nie jest teraz łatwe.
Proszę Państwa, a propos sponsorów, to chcę też powiedzieć, że ten cały projekt jak na razie jest realizowany i to chyba bardzo dobrze, bez sponsorów. Oczywiście tych sponsorów jest mnóstwo chętnych, ale tak rozmawialiśmy z uczestnikami, że woleliby, żeby nie być oblepionym na stulecie niepodległości P K O, Orlen i tak dalej. Więc nawet wszystkie te koszulki i znaczki, a propos właśnie tego znaczka, tam był taki, nie da się może wrócić, tam był Everest, a, a przed tym był przed taki Everest. No i to jest właśnie ten znaczek wzięty z tego zdjęcia.
Zachodniego.
Natomiast jesteśmy chyba, Leszek, no, pod wrażeniem pasji Polaków. Okazuje się, że oczywiście nikt z nas ani na Everest, ani na K dwa nie wejdzie, ale okazało się, że, że mało to wśród ludzi, żeby tam pójść i zobaczyć. Oczywiście można zapłacić wielkie pieniądze i w siedmiu-ośmioosobowej takiej wyprawie podejść, to można powiedzieć nie ma problemu, ale my pokazujemy coś innego, że ci ludzie mają pasję, zachęcają też innych i z takim wyprzedzeniem, no to był dwa tysiące, prawda, piętnasty, dwa tysiące trzynasty rok, kiedy dwa tysiące czternasty wszystko dopracowaliśmy i ta lawina poszła, kiedy musieliśmy tak rok w dwa tysiące piętnastym zastopować i na najbliższe lata no, tym ludziom zaproponować właśnie Everest, bo tak jak Leszek powiedział, no, do czterystu, do maksimum do pięciu logistycznie,
Tak, bo tu Janusz tak, tak ogródkami, ogródkami dociera do takiego celu, że yy, mamy pomysł, żeby tak, żeby to nie był tylko, żeby nie skończyło się.
że dzisiaj coś chcemy powiedzieć.
My, mam nadzieję, że to się wszystko zakończy sukcesem, że, że mimo takiej dużej grupy kilkuset osobowej wyjazdu, no nie chcę nazwać to wyprawy, do bazy pod Everestem, No w następnym roku, w dziewiętnastym, jest z kolei już kolejna okrągła rocznica śmierci, trzydziesta rocznica śmierci Jerzego Kukuczki.
trzydziesta rocznica.
No i tu jesteśmy, jesteśmy w, w, w porozumieniu, tak, w porozumieniu z, z małżonką i z synami, żeby też może mniejszą ekipę, ale zrobić wyprawę, wyjazd też do bazy pod Everest i pod Lhotse, pod południową ścianę Lhotse.
Dzisiaj możesz to już ogłosić.
No i z kolei ci wszyscy, którzy już uważają, że jak zaplanowali i będą w bazie pod Everestem, no to mówią, no dobrze, dobrze, a może drugi szczyt ziemi K dwa. Więc na dziewiętnasty rok też będziemy chcieli zorganizować taką turystyczną wyprawę od strony Chin do bazy chińskiej, od też myślę, że kilkudziesięcioosobową trekkingową do bazy pod K dwa. Czyli widać, że ten projekt Polskie Himalaje dwa tysiące osiemnaście ma szansę się tak rozciągnąć na następne lata. No to, że dołączyli do nas no, wyczynowcy, biegacze, no to też jest to bardzo sympatyczne, bo o ile wspinaczkowo tacy maratończycy nie zawsze są najlepszym materiałem na Himalaistów, bo to troszkę inny typ wysiłku, o tyle takie wyjazdy trekkingowe, to rzeczywiście biegacze czy długodystansowcy są świetnym, świetnymi uczestnikami takich wyjazdów. Oni po prostu mają no, wyćwiczoną, czasami wrodzoną, czasami dodatkowo wyćwiczoną kondycję, która pozwala bez większych kłopotów zupełnie płynnie przejść i całą trasę i być takim, powiedziałbym, przykładem dla innych, że to nie wymaga wcale tyle wysiłku. No to tak
Trzeba,
To ja muszę teraz dopytać, to ja
ogródkami, ogródkami.
trzeba by...
jeszcze muszę dopytać, jak panowie się kondycyjnie przygotowują, jak to wygląda? Ćwiczycie codziennie, jak to?
Wie pani, to szkodliwy jest taki trening już za bardzo, prawda? Ja myślę, że mamy... Nie no, żartuję trochę, ale ja przynajmniej uprawiam ogólne sporty. Rower, czasem jogging, ale nudne jest to cholernie. Narty, o, tego typu, wszystko z outdoorem co związane. Nienawidzę sali gimnastycznej, tam śmierdzi zwykle. I jeszcze jest inna sprawa, pani, są organizmy, które muszą dużo trenować, inaczej mówiąc, jeśli mają sprawność jakąś tam na poziomie sto, jak nie trenują, to spada im do pięćdziesięciu. A u mnie spada do dziewięćdziesięciu.
No pięć.
No, no więc po co trenować, prawda? Ja jestem leniem generalnie, ale prawdę mówiąc, jeśli chodzi o wspinanie w górach wysokich, nie to co koledzy robią, to wiadomo, oni trenują tak ciężko, że szkoda gadać, to wydaje mi się, że genetyka po prostu.
Albo się genetycznie ma pewne uprzywilejowania, a ja jestem uprzywilejowany genetycznie, bo wiem, bo różne badania przechodziliśmy w Szwajcarii i gdzieś tam jeszcze. Więc bezczelnie wykorzystuję to. A inni muszą trenować, tak jak ten kolega. Ale to, co oni robią, to Państwa należało...
Właśnie, może Andrzej dosłownie dwa słowa, bo tam macie...
A ja tylko powiem wstępnie, bo to, co oni robią, to jest naprawdę świetna sprawa. To ze, ze Stanów oczywiście przyszło już dawno, bo w Stanach rozwinęła się tak zwana dyscyplina biegów górskich głównie, prawda, maratonów różnego rodzaju. I trzeba przyznać, że to rzeczywiście jest w tej chwili jedną z najbardziej oczekiwanych przez młodych ludzi dyscyplin konkurencji. Rozwinęło się to już w Europie, a w Polsce również i to widać po, po wynikach chłopaków, również w górskich biegach, maratonach. I wydaje mi się, że to jest fajna sprawa, że ludzie zaczynają biegać. W ogóle nie Państwo zauważyli, że dzisiaj bieganie stało się modne, prawda? To jest coś takiego jak moda na bieganie. No oczywiście, że przy modzie zawsze będzie jakaś czołówka, która ciągnie dyscyplinę. I to są właśnie przykłady, jak tu kolega, prawda, i inni, którzy ciągną dyscyplinę do przodu.
No ja pozwolę się nieskromnie, nie, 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 nieskromnie, nieskromnie pochwalić, że jednak w zeszłym roku w listopadzie skończyłem sześćdziesiąt pięć lat.
Nie zgodzisz się. Ty ćwiczysz?
W związku z tym uznałem, że rok jest trochę wyjątkowy, więc w tamtym roku byłem dwa razy, no nie wspinaczkowymi bardzo drogami, ale mimo wszystko dwa razy na Mont Blanc.
Tak?
Byłem na Kilimandżaro prawie sześć tysięcy metrów.
No to ja też nie będę się chwalił, też byłem.
Pierwszy wyjazd, pierwszy wyjazd, pierwszy raz mi się udało wejść, bo pierwszy raz udało mi się pojechać do Iranu i wejść na szczyt pięć tysięcy sześćset, czyli najwyższy szczyt Damawend.
Mnie też.
I potem jeszcze we wrześniu byłem z kolei w Peru, gdzie udało nam się wejść na szczyt łatwy technicznie, uważany za jeden z łatwiejszych sześciotysięczników, Czaczani, sześć tysięcy siedemdziesiąt pięć metrów.
No ja byłem na Ojos de Salado, nie byłeś, a ja byłem na Ojos de Salado, byłem w Pamirze.
Także, także uważam, że...
Ale pani pytała o trening, a nie o wyjazdy. Na wyjazdy to jeździmy, ale...
No, jako trening. Także, także myślę, że, że nie potrafimy, oczywiście już nie na poziomie no, ekstremalnego sportu, jakim jest wspinaczka zimą na najwyższe szczyty, ale jednak jak góry są pasją, to, ono na, to ta pasja na poziomie może trochę niższym, ale ona zostaje do końca, do końca życia.
Zanim Andrzej powiesz dwa słowa, to ja jeszcze tak, ja jeszcze powiem, żebyście, jak będziecie pisać czy słuchać, żebyście zrozumieli.
I teraz...
Polskie Himalaje to jednak odeszliśmy od tego, że będziemy jeździć tylko w Himalaje. Zostawiamy nazwę Polskie Himalaje jako właśnie coś, ten Everest.
A, no tak.
Dążymy do szczytu, do tego, do doskonałości, bo to jest najwyżej. Ale projekt został w ubiegłym roku zainicjowany w sensie już takim fizycznym, nie na papierze i przygotowawczym, tylko pojechaliśmy. Leszek na swoje...
Tak, tak, to, to Janusz mnie, z, no, używając kolokwializmu, zrobił w ten sposób, że osoby, które, bośmy zrobili w ten sposób, że na poszczególne dni yy, prosiliśmy, żeby zapisywały dane się osoby i najlepiej wtedy yy, w różnych terminach wyjazdu, w tym dwudziestodniowych, żeby to się zapisywały jakieś grupy znajomych, bo wtedy łatwiej, bardziej integracyjnie taka grupa będzie Współpracować potem w czasie wyjazdu.
Tak.
No ale okazało się, że niektórzy mówili, no dobrze, to zróbcie nam jakiś wyjazd integracyjny tych poszczególnych grup. No więc Janusz do mnie zadzwonił i ja mówię, no wiesz, no w Kilimandżaro, ale to drogie, no to gdzieś jakieś tam Himalaje, no to daleko, prawda?
Beskidy.
No to mówię, dobrze, ale Islandia. No i okazało się, że, że już w zeszłym roku byliśmy w październiku z dwoma grupami, dwa razy po dwadzieścia osób integracyjnie po tygodniu na Islandii. Myślałem, że to jest, to jest mój kochany kraj w ogóle, tak? Także z przyjemnością. No a okazało się, że Janusz mówi tak, tak, ale już masz następne grupy w maju. No więc mam teraz dwie grupy w maju. A potem mówisz, ale ci niektórzy nie mogli w maju, to są jeszcze październikowa grupa, więc już też są bilety kupione. I okazuje się, że już mi Janusz zajmuje kolejny maj w przyszłym roku. Więc jak widać, ten ruch stworzył się troszkę znacznie szerszy, niż żeśmy, niż żeśmy na początku przypuszczali i myśleli, że będzie.
I jeszcze zobaczycie tam w materiałach, tam są teczki, to sobie weźcie, co to spowodowało.
Także
Proszę Państwa, jest czternaście szkół imienia
Jerzego.
Jerzego Kukuczki i rodzice jednej ze szkół z Rybnika mówią, a zaraz, my jako rodzice chcemy też ten program, a dlaczego dzieci nie mogą nasze iść? I połączyli i te dzieci, proszę Państwa, będziemy może mieli okazję na stronie pokazać, zresztą tam jest takie zdjęcie, jak one zaczęły przeżywać. Uczą się, muszą lepiej się uczyć, być sprawniejsze, po to, żeby z jakiejś tam grupy szkole wybrać kilkanaście osób, która pójdzie z rodzicami właśnie razem z nami. Oni zaczną trekking we wrześniu, i oczywiście nie dojdą pod Everest, no, z wiadomych względów, może na wysokość tam trzy, oś, tak,
No, do Namcze Bazar bez kłopotu.
Nie no, już wyprawy takie z dziećmi były.
tak, do, do tej.
I należy
Natomiast jeszcze tutaj Andrzej
Właśnie chcieliśmy Andrzejowi teraz.